Bajkowy klimat i nastrój już świąteczny.
Bardzo bajkowy i bardzo świąteczny.
Pałac w Wilanowie już ze światełkami. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Mamy jeszcze złotą godzinę, więc jeszcze chwilę możemy pokazać Wam z widokami te światełka. Jak Ty się czujesz?
Bardzo, bardzo dobrze. Ja lubię w ogóle takie klimaty. Ja lubię bardzo święta Bożego Narodzenia. I już właśnie powiedziałam do Arkadiusza, że w tym roku ubierzemy choinkę już po 15 listopada. Tak, skarbie, będzie szybciej.
O,
Już tak właśnie zaczynamy teraz te światełka. No, ale pięknie tu jest. Pierwszy raz jestem w Pałacu Wilanów, właśnie na tych światełkach. A ty?
ja już tutaj byłem.
Na tych światełkach?
Na wielu rzeczach. O, chodź zobaczymy tutaj na dole, tam.
O, dobrze.
Bo tam to fajnie wygląda.
No to chodźmy.
Tam jest cały ogród podświetlony.
No. Właśnie musisz tak.
No tutaj się chodzi jak w bajce, co?
Bardzo, bardzo. A jeszcze jak tak śnieg by był, to już w ogóle jakby te choineczki były przykryte śniegiem, nie? Też by było ładnie.
O, tam jest iluminacja, zobacz tam na górze.
O,
Ten zegar świetlny. A my zobaczymy, jak to wygląda.
pięknie, no. Wow! O, zasło. Ej, no bo to gra.
Także takie cuda mamy w pałacu.
O, pięknie.
Będziesz tutaj przyjeżdżać co chwilę?
Tak. Zobacz, jak ładnie tutaj. Zobacz.
No wiesz, w każdym mieście są jakieś światełka.
No ale pięknie.
Fontanny.
No tak, no ale tutaj jest tego dużo. To jest cały ogród jest rozświetlony.
Bardzo dużo. Chodź jeszcze pokażę Ci, jakie tam są piękne róże podświetlone.
To takie duże, prawda?
Ale to już w kolejnym odcinku.